To mięso jest nielegalne w Europie i kosztuje 18 tysięcy euro za kilogram. Oto Wagyu A8, hodowane w Kansai w Japonii.
Słuchajcie, jakiś mało znany youtuber, tiktoker, nie wiem tak naprawdę, nagrał rolkę dzisiaj, którą puścił i robi zasięgi i troszeczkę poczułem się wywołany do tablicy, więc oglądnę razem z wami i pokomentuję, co za głupoty tutaj poopowiadał.
To mięso jest nielegalne w Europie i kosztuje 18 tysięcy euro za kilogram. Oto Wagyu A8.
Wagyu A8, czyli Wagyu A8, w Polsce jesteśmy przede wszystkim, nie jest nielegalne w Europie, tylko nielegalne jest wywożenie go poza Japonię. Jest do tego stopnia nielegalne i do tego stopnia jest chronione przez rząd japoński. Na każdym lotnisku międzynarodowym w Japonii znajduje się przynajmniej jeden pies, który jest specjalnie wyszkolony do wyczuwania tego mięsa. Jeżeli chodzi o cenę, to 18 tysięcy euro za kilogram to jest, z tego co kojarzę, to są ceny z tamtego roku. To też wszystko zależy od tego, jaka krowa poszła na ubój, bo każda krowa tak naprawdę jest wyceniana indywidualnie, ale można powiedzieć tak, 18 tysięcy euro za kilogram to jest mniej więcej średnia cena tego mięsa.
Euro za kilogram. Oto Wagyu A8, hodowane w Kansai w Japonii.
To mięso jest tak naprawdę ubijane w Kansai, dlatego się mówi, że jest Kansai, natomiast hodowane jest jakieś 200 km od Kansai w miejscowości Tajima. Cała hodowla Wagyu A8 należy do jednej rodziny. Rodzina nazywa się, ja nie jestem w stanie tego wymówić, więc wam po prostu puszczę.
エイプリルフール。
Epiriru, epy.
エイプリルフール。
No i właściwie cała hodowla, cały proces hodowli tych zwierząt jest przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Rocznie jest tylko kilkanaście krów, z czego większość rezerwują miliarderzy z Azji.
Jeżeli gdziekolwiek to trafia, to mięso, to jest ewentualnie Emiraty Arabskie. Tak to nie słyszałem, żeby gdziekolwiek udało się to mięso wywieźć, natomiast na pewno istnieje jakiś czarny rynek. Ciekaw jestem, skąd Foxx, tak? Foxx skąd to ma?
Mimo to udało mi się dostać 100 gramów rostbefu za około 11 tysięcy złotych. Czy było warto? Muszę się mocno delektować tą skromną ilością, ponieważ...
Okej, powiem tak, Adi. Nie do końca wierzę, że udało Ci się to dostać, natomiast jeżeli faktycznie masz to, daj znać, zdzwonimy się, może nakręcimy coś razem. Ja sobie tego też z przyjemnością spróbuję, a ja Ci pozwolę po prostu trochę wybić się na moich zasięgach na temacie związanym ze stekami. A ja bym chciał serdecznie pozdrowić wszystkich. Kuki Gajo Manai.